Panie pułkowniku, dowódca uroczystości, kapitan Sikora, melduję pierwszy batalion logistyczny oraz uczniów klas mundurowych województwa kujawsko-pomorskiego na uroczystej zbiórce z okazji ślubowania.
Spodziewamy się, że za chwilę usłyszymy słowa prawdziwie żołnierskiego powitania, tradycyjne czołem uczniowie.
Czołem żołnierze! Poczet flagowy. Baczność! Do podniesienia flagi państwowej. Marsz!
Podniesienia flagi państwowej dokona poczet flagowy pierwszego batalionu logistycznego w składzie: dowódca pocztu starszy kapral Łukasz Pieniak, flagowy starszy szeregowiec Marcin Światowski, asystujący kapral Robert Pietras. Podniesienie biało-czerwonej flagi powinno być dla nas wszystkich Polaków zawsze wyjątkową chwilą. Pamiętajmy, że wiele pokoleń przed nami bardzo gorąco pragnęło, by flaga narodowa mogła być publicznie prezentowana swobodnie i godnie, bez żadnych konsekwencji i bez jakiegokolwiek strachu. W tym momencie wszyscy zachowujemy postawę wyrażającą szacunek dla tego Obecnie proszę o zabranie.
Szanowni Państwo, jestem zaszczycony, że w tym uroczystym dniu, dzięki uprzejmości dowództwa I Pomorskiej Brygady Logistycznej w Bydgoszczy, możemy wspólnie uroczyście przeżywać ślubowanie uczniów klas mundurowych. Jest to wyjątkowa chwila dla naszych uczniów szkół mundurowych o profilu wojskowym, policyjnym i strażackim, którzy za chwilę będą ślubować wartościom takim jak patriotyzm, humanitaryzm i pomoc drugiemu człowiekowi. Jest to również wyjątkowa, a nawet historyczna chwila dla nas, dla Bydgoskiego Zakładu Doskonalenia Zawodowego, która zapisze się w kartach historii naszej firmy. Uczniowie, którzy wybrali naszą szkołę dzięki swoim zainteresowaniom i ambicjom, podjęli się zgłębiać nie tylko zagadnienia programu nauczania technikum, ale dodatkowo chcą poznać funkcjonowanie służb mundurowych w wybranym przez siebie profilu właśnie wojskowym, policyjnym czy strażackim. Tym bardziej
Oddziały. Baczność! Uczniowie wyróżnieni ślubowaniem na sztandar. Do sztandaru. Marsz!
Bardzo prosimy pana kapitana Marka Zwiefkę o odczytanie tekstu ślubowania.
Do ślubowania!
Ja, uczeń szkół mundurowych Bydgoskiego Zakładu Doskonalenia Zawodowego, na sztandar szkoły ślubuję zawsze stać na straży honoru i godności oraz dobrego imienia szkoły, miasta i ojczyzny. Ślubuję codzienną i uczciwą pracą pomnażać bogactwo i poziom obronności naszej ojczyzny oraz dbać o bezpieczeństwo obywateli i ich mienia. Ślubuję z szacunkiem oddawać cześć tradycjom narodowym oraz z godnością nosić powierzony mi mundur. Ślubuję dochować wierności ideałom i uniwersalnym wartościom. Patriotyzm, humanitaryzm i odpowiedzialność za drugiego człowieka będą dla mnie najwyższym nakazem. Mój wysiłek, zapał i godność Tobie, Ojczyzno, składam w darze.
Prezesie, Szanowni Państwo, najważniejszym zadaniem państwa jest zapewnienie bezpieczeństwa swoim obywatelom. I ta dzisiejsza uroczystość znakomicie wpisuje się w to zadanie i stąd moja tu obecność. Żyjemy, czy jesteśmy w tej chwili w roku szczególnym. Wielkie polskie rocznice uświadamiają nam, jak ogromne pokłady patriotyzmu tkwią w naszym narodzie. Przypomnijmy, 75. rocznica wybuchu II wojny światowej, 70. rocznica bitwy pod Monte Cassino, 70. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego, 75. rocznica powstania Polskiego Państwa Podziemnego. A do tego te rocznice, które przeżywaliśmy w większości nas tu obecnych. 25-lecie odzyskania niepodległości, pełnej niepodległości, 15 lat w NATO i 10 lat w Unii Europejskiej. Proszę Państwa, to daty, o których warto dzisiaj pamiętać, bo ci młodzi ludzie, którzy przed chwilą złożyli ślubowanie, wybrali swoją być może pierwszą, ale za to bardzo poważną drogę rozwoju zawodowego. Postanowili służyć innym ludziom, bo służbą jest praca w takich instytucjach państwa jak policja, wojsko i straż pożarna.
Szanowni Państwo, wysłuchaniem pieśni reprezentacyjnej Wojska Polskiego kończymy ceremonię złożenia ślubowania przez uczniów klas mundurowych województwa kujawsko-pomorskiego. Za chwilę kompania honorowa odprowadzi sztandar do rejonu zakwaterowania 1. Batalionu Logistycznego Ziemi Nakielskiej.
Oddziały na prawo! Patrz! Kompania honorowa, sztandar odprowadzić.
Szanowni Państwo, scenariusz dzisiejszej uroczystości przewiduje się miłą niespodziankę ze strony Orkiestry Wojskowej. Krótki utwór. I zaraz zobaczymy scenariusz. Dzisiaj mamy niecodzienną okazję obejrzeć i posłuchać tej wspaniałej muzyki i Orkiestry Wojskowej z Bydgoszczy.
Bardzo dziękujemy. To był właśnie ten prezent dla
Trzy kroki na wprost. Marsz. Prawo, zwrot. Trzy kroki na wprost. Marsz. Spocznij. Baczność. W lewo, zwrot. Trzy kroki na wprost. Marsz. W lewo, zwrot. Pięć kroków na wprost. Marsz.